Suplement diety to środek spożywczy, który może uzupełniać normalną dietę. Jest skoncentrowanym źródłem witamin lub składników mineralnych albo innych substancji odżywczych, tak mówi definicja. Suplementy nie są więc lekami, a często za takie są uważane.
Musimy pamiętać, że suplementy nie są lekami. Są według prawa żywnością, co skutkuje tym, że chociażby nadzór nad żywnością jest inny niż w przypadku, gdy mówimy o nadzorze nad lekami.
To jest normalnie żywność, która podlega rejestracji przed wprowadzeniem do obrotu na terenie Rzeczpospolitej u Głównego Inspektora Sanitarnego.
Myśląc jednak błędnie, że suplementy to leki i dodadzą zdrowia lub je poprawią, wiele osób sięga po nie zbyt często, decyzje podejmując samodzielnie.
Należy pamiętać również o tym, że suplementy diety mogą wchodzić w interakcję z lekami, które na przykład spożywamy, więc ważne jest, żeby konsultować z lekarzem suplementy diety, które chcemy. Takim przykładem może być na przykład wapń, którego nadmierna ilość czy niewłaściwa suplementacja będzie wpływała na przyjmowane leki. Podobnie jest z żelazem. Również warto wspomnieć o megadawkach witamin, bo to jest takie modne, szczególnie w okresie jesienno-zimowym, że będziemy duże ilości witaminy C na przykład spożywać, która też nie jest obojętna w dużych dawkach dla naszego organizmu. Także wszystkie spożywanie suplementów diety należy bezwzględnie konsultować z lekarzem, biorąc pod uwagę schorzenia, które mamy i leki, które przyjmujemy.
Zalecana przez lekarzy jest dość często suplementacja witaminy D. Jej zażywanie jest polecane zarówno dzieciom, jak i dorosłym.
Tak naprawdę jedyną suplementacją diety w naszych warunkach, gdzie leży Polska, to jest suplementacja witaminy D3 w okresie jesienno-zimowym, ale to też te ilości tych suplementów diety powinny być skonsultowane z lekarzem.
Branie suplementów diety bez wskazania lekarza jest niepotrzebne. Lepsze jest właściwe odżywianie się, bo zbilansowana dieta powinna dostarczyć organizmowi wszystkich niezbędnych witamin, minerałów i składników odżywczych.
Prawidłowa dieta, czyli wprowadzenie wszystkich grup z piramidy żywieniowej do naszego jadłospisu gwarantuje, że będziemy właściwie mieli dostarczane składniki mineralne czy witaminy. Poza tym pobranie, czyli przyswajanie przez organizm tych składników z pożywienia jest najlepsze, bo należy pamiętać o tym, że organizm z żywności najłatwiej przyswaja witaminy i składniki mineralne niż te z suplementów diety.
Pamiętajmy o tym, że suplement diety może być źródłem uzupełniania jakichś niedoborów żywieniowych, jednakże nie powinien stać się jej podstawą. Także pamiętajmy o zróżnicowanej, bogatej w różnego rodzaju składniki pod względem wartościowym, odżywczym, bo to zapewni nam zdrowie.
W Polsce suplementy diety są nadużywane. Jednym z powodów jest również to, że można je w bardzo łatwy sposób kupić, ponieważ są dostępne bez recepty, zarówno w aptekach, jak i sklepach stacjonarnych oraz internetowych. Ale decydując się na ich zakup i zażywanie, warto mieć pewność, że pochodzą z bezpiecznego źródła.
Każdy suplement diety, który jest wprowadzony na terytorium Polski, musi mieć zgłoszenie do rejestru Głównego Inspektora Sanitarnego. I możemy w takim rejestrze sprawdzić, czy suplement diety, który chcemy zakupić, przeszedł całą procedurę jakby weryfikacyjną. Czy tam toczy się postępowanie, czy on już jest zatwierdzony i bezpieczny, czy wręcz nie jest zatwierdzony i są jakieś wątpliwości co do składników nim zawarte. Każdy może wejść do takiego rejestru prowadzonego przez Głównego Inspektora Sanitarnego na stronie internetowej i sprawdzić taki suplement diety, jaki jest jego status. I oczywiście źródłem tak naprawdę najlepszym to są apteki, bo tam też możemy skonsultować z farmaceutą tą suplementację, którą chcielibyśmy zażywać.
A ponieważ dobrze wiedzieć, jak wybierać bezpieczną żywność, to EFSA, czyli Europejski Urząd do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, prowadzi na ten temat kampanię informacyjną.
Celem kampanii jest zwiększenie wiedzy społeczności na temat roli nauki w zapewnieniu bezpieczeństwa żywności oraz zachęcenie konsumentów do dokonywania świadomych wyborów żywieniowych. W przypadku suplementów na pewno ma to ogromne znaczenie, gdyż jest to dodatek do naszej żywności, o tym też należy pamiętać. Przede wszystkim racjonalne odżywianie, a suplement diety jest tym, czym możemy dodać, o ile jest go brak w naszym organizmie danej substancji.
Suplementy diety są traktowane niestety też jako zamiennik zróżnicowanej diety i często ludzie biorą garść tabletek rano zamiast zjeść pożywne śniadanie. I stąd ta kampania informacyjna, aby przypomnieć czy wskazać, że suplement diety, on ma utrzymać w równowadze, on nic nam nie podwyższa, nic nam nie dodaje, więc tylko i wyłącznie jeżeli chcemy uzupełnić i jeżeli mamy niedobory, to skorzystamy z suplementów diety.
W realizację kampanii włączyła się Państwowa Inspekcja Sanitarna w całej Polsce, w tym na Warmii i Mazurach.
Kampania EFSA, czyli Europejskiego Urzędu do Spraw Bezpieczeństwa Żywności, jest realizowana wraz z Głównym Inspektoratem Sanitarnym i jednostkami mu podległymi, czyli chociażby wojewódzkimi i powiatowymi stacjami. I w tej kampanii chcemy dotrzeć do osób dorosłych, do młodych osób w wieku 25-45 lat przede wszystkim, ale i do ogółu społeczeństwa z tym właśnie krótkim przekazem, że możemy być świadomym konsumentem, bezpiecznym konsumentem, ale też i ważna kwestia jest po stronie samego konsumenta.
Produkty dopuszczone do obrotu można spożywać bez obaw. Należy jednak czytać etykiety i zapoznawać się z przydatnymi informacjami.
Skąd produkt pochodzi, jakiej jest jakości chociażby, jaka jest jego data przydatności, bo to są ważne elementy, które wpływają na to, czy pożywienie jest bezpieczne i czy my po jego spożyciu będziemy czuli się także zdrowi.
Kampania EFSA zapewnia, że naukowcy w Unii Europejskiej zajmują się badaniem żywności, w tym suplementów diety, pod kątem ich bezpieczeństwa.
Wiele suplementów diety jest znanych w Europie od dawna. Istnieją pewne obawy dotyczące bezpieczeństwa i jakości niektórych z nich. Obejmują one ryzyko zanieczyszczenia chemicznego i biologicznego oraz potrzebę zapewnienia, aby zawartość substancji aktywnych była na bezpiecznym poziomie i dlatego EFSA dostarcza takich naukowych opinii na temat bezpieczeństwa substancji, które mogą być stosowane w suplementach diety. Stąd też to zachęcenie konsumentów, aby rzeczywiście sprawdzać, co kupujemy, skąd kupujemy.
Każdy kupujący suplementy diety, które wiele osób zażywa z myślą o swoim zdrowiu, powinien mieć przede wszystkim pewność co do ich składu, daty przydatności do spożycia i producenta.
Każdy suplement możemy sprawdzić, jeżeli jest w wykazie tutaj na stronach Głównego Inspektoratu Sanitarnego i sprawdzić, czy on rzeczywiście jest i czy jest ta właściwa jego skład, który nas by satysfakcjonował. No i oczywiście pamiętajmy, że suplementy w niewłaściwych ilościach podane, tutaj źle podane z innymi lekami, mogą by zaszkodzić.
Suplementy diety powinny zawierać głównie witaminy, minerały, błonnik pokarmowy, kwasy tłuszczowe, ale zawierają też inne substancje. EFSA prowadzi ocenę ryzyka poziomów tych składników oraz opracowuje naukowe podstawy oceny składników roślinnych dodawanych do żywności. W przypadku stosowania suplementów diety ważne jest także to, żeby stosować się do zalecanych dziennych porcji ich spożycia.